Cześć, aloha! Bardzo serdecznie witam na Stosunkowo u mnie. Bardzo się cieszę, że do mnie wpadasz. Jeśli się nie znamy, mam na imię Maxi. Cześć. Mam nadzieję, że się rozgościsz. Mam nadzieję, że ze mną zostaniesz. Zapraszam dzisiaj na odcinek na temat budowania więzi emocjonalnej z mężczyzną, czyli tak naprawdę jak zakochuje się mężczyzna. Ciekawe, hmm? No to co? Jedziemy! Słuchajcie, kobietki, gdybyśmy my były tak naprawdę w 100% zadowolone z naszego życia, to byłoby bardzo trudno nas rozkochać. To jest na tej samej zasadzie, co wszystkie używki tego świata. Bierzemy narkotyki, żeby poczuć się lepiej, żeby zmienić nasz stan. Na stan troszeczkę lepszy od stanu naturalnego. Pijemy alkohol też po to, żeby przekroczyć granice wstydu, strachu, żeby poczuć luz. Ponieważ nie potrafimy tego w inny sposób sobie zapewnić, a jest to prosty i łatwo dostępny sposób na zmianę naszego stanu emocjonalnego. To samo jest z przejadaniem się. Ja już kiedyś Wam mówiłam, że tak naprawdę jedzenie jest naszym regulatorem emocjonalnym. Ludzie, którzy mają anoreksję, czy też ludzie, którzy mają bulimię, nie mają problemu z jedzeniem, mają problemy z emocjami. To samo z alkoholikami, z narkomanami. Każde uzależnienie świadczy o tak naprawdę emocjach, którymi trzeba byłoby się zająć, a nie o problemie z alkoholem. Alkohol, jedzenie. Gdyby tu wszystko grało, to nie byłoby to dla nas żadnym zagrożeniem. Tak samo jest trochę z zakochaniem, słuchajcie. My, gdybyśmy byli tak laboratoryjnie, rzecz ujmując, książkowo, w 100% zadowoleni z życia, mówię laboratoryjnie, bo żaden z nas, żaden człowiek, oczywiście mówię o mojej perspektywie, nie jest w 100% zadowolony ze swojego życia. To jest po prostu niemożliwe. Chwilowo nam się może tak subiektywnie wydawać, ale za chwilę coś innego wymaga zwrócenia uwagi. Jest tak dużo rzeczy, którymi musimy się zajmować, że jest to oczekiwanie nierealne, żebyśmy w każdym pokoju miały zawsze idealny porządek, byłybyśmy mamą, super atrakcyjną laską, w ogóle tydzień po porodzie, jak to teraz gwiazdy, jest taki trend chyba. Gwiazdy pokazują na Instagramie, wiecie, brzuchy po tygodniu. Płaskie. Ekstra trend, naprawdę. Promujemy nierealne oczekiwania po porodach. No. <laughs> To są nierealne oczekiwania, dokładnie tak jak mówię. Zobaczcie, że najłatwiej jest rozkochać kogoś, kto jest w sytuacji, że tak powiem, powiedzmy na takim wykresie emocjonalnym od 1 do 10, 10 to super, super ekstra. Powiedzmy, że masz trójkę albo masz czwórkę. Ktoś odszedł, bliski twojemu sercu. Ktoś cię zostawił. Podryw na pocieszyciela, klasyk. Ona teraz się cierpiąca, bo ją chłopak zostawił. To ja ją pocieszę.
Jesteś łatwą zdobyczą w cudzysłowie, bo jesteś po prostu bardzo delikatna, wrażliwa. Jesteś w takim punkcie, w którym ty potrzebujesz troszeczkę daj, daj. Daj mi troszeczkę atencji, daj mi troszeczkę miłości, daj mi troszeczkę przytulenia. Spraw, żebym poczuła się lepiej, inaczej niż się czuję. Zmień mój stan emocjonalny. Najłatwiej jest rozkochać osobę, która jest właśnie nisko na tym wykresie. Dlatego Wam mówię, żebyśmy jednak brały odpowiedzialność za swoje emocje. To nie znaczy, że nie będziemy na wykresie nisko. Sama bywam na wykresie bardzo nisko, ale zdaję sobie sprawę z tego, że jestem na wykresie nisko i że muszę zrobić coś sama dla siebie, żeby się podnieść. Żeby nie oczekiwać, że ktoś przyjdzie i mi da. Nie przyjedzie żaden rycerz na żadnym białym koniu. Niezależnie od płci zakochujemy się wtedy, kiedy mamy poczucie, że nasze życie z tą osobą jest lepsze niż bez niej. I de facto można porównać naprawdę zakochanie do uzależnienia, bo przede wszystkim ten pierwszy etap, etap miesiąca miodowego rzeczywiście odczuwalny jest dla naszego organizmu jak narkotyk. Jak narkotyk, dopamina jest wysoko, adrenalina jest wysoko, kortyzol, cały ten koktajl i Boże, Boże, jaki on jest cudowny, jaka ona jest cudowna. Teraz pierwszym krokiem, który prowadzi do zakochania ze strony mężczyzny, będzie naturalnie występująca atrakcja, która podnosi właśnie te wszystkie hormony do góry. Dlatego Wam mówię, dziewczyny, miałam takie pytanie kiedyś w Q&A, czy da się rozkochać każdego faceta? Nie da się. Jeśli nie ma naturalnie występującej atrakcji ze strony mężczyzny w stronę kobiety, jeśli mu się po prostu nie podobasz, jeśli go nie jarasz, no to nie. To jest dla mężczyzny motywacja do działania. Te hormony napędzają go, on tam ma jeszcze testosteron i to wszystko razem, kiedy ty mu się bardzo podobasz, to go motywuje. On działa, on zdobywa, on jest w dynamice, chce dzwonić, chce pisać, chce z tobą spędzać czas i chce cię po prostu zdobyć. Więc to jest pierwszy krok, w jaki sposób możemy w ogóle wejść na drogę prowadzącą do zakochania. Mamy krok numer 1, czyli wybieraj mężczyznę, który wybiera ciebie. Wybieraj mężczyznę, który stawia na ciebie. Wybieraj mężczyznę, który jest konkretny, który wie. Słuchaj, jeżeli się podobasz mężczyźnie, to nie masz wątpliwości. To naprawdę widać. To widać po sposobie, w jaki pisze, dzwoni, rozmawia, jak się zachowuje i rzeczywiście jest konsekwentny. Nie chodzi o to, żebyś mu się podobała może raz na tydzień, od czasu do czasu. No fajna laska, no mógłbym z nią mieć romans.
Tak, to jest może materiał na romans. Ale jeżeli chcesz się zakochać, jeżeli chcesz mieć relację stałą, partnerską, długą, zdrową, fantastyczną, wypełniającą Ciebie. Mężczyzna musi mieć motywację, nie tu, tam, tam, a wtedy nie ma wątpliwości. On po prostu robi wszystko w taki sposób, że Ty czujesz, że masz z górki, że to jest naturalne, że to jest przyjemne, że to jest lekkie. Ty nie masz wątpliwości. Wątpliwość to jest pierwszy znak, że mężczyźnie po prostu nie zależy, albo że ma wątpliwości, albo że jest niezdecydowany, albo że ma 5 kobiet, albo że... Krok numer 2, kiedy już wiemy, że ten mężczyzna naprawdę jest za nami, to jest budowanie więzi emocjonalnej. Czyli to jest ten czas, kiedy ty jak najczęściej chcesz się spotykać w realu, mam na myśli 2-3 razy w tygodniu, to jest często. I fantastycznie byłoby, żebyście oddawali się razem czemuś, co kreuje wspomnienia. Czemuś, co powoduje, że jesteście podekscytowani, że czujecie fantastyczne emocje. Może koncert, może park linowy, kajaki, rowery wodne, przygoda. Coś, co może spowodować jakieś zabawne sytuacje. To się naprawdę fantastycznie wspomina i to buduje więź emocjonalną. Jeżeli chodzi o aspekt intymny. Dziewczyny, kiedyś zrobiłam odcinek na temat intymnych kwestii, kiedy jest dobry czas, żeby zacząć. Tak naprawdę jest to bardzo zależne. To zależy od wielu czynników. Są mężczyźni, którzy kiedy poczują taką atrakcję, o której ja mówię, czyli po prostu widzę i wiem, gdzieś na drugi plan rzeczywiście odłożą jakby kwestie intymne, czy się to zadzieje za szybko, czy to się zadzieje później. To dla nich będzie drugoplanowe. Natomiast są wciąż mężczyźni, dla których jeżeli intymność zadzieje się za szybko, to będzie znak, że ta kobieta prawdopodobnie zrobiła to wielokrotnie wcześniej, że ta kobieta być może będzie miała łatwość, żeby mnie zdradzić, że ta kobieta być może traktuje relacje jak zabawę, a ja już szukam czegoś poważnego. Słuchajcie, mężczyźni też analizują, mężczyźni też się zastanawiają. Mało tego, tak intymność działa na mężczyznę, że mężczyźnie po seksie po prostu spada testosteron, dziewczyny. A testosteron to jest ten hormon, który ich motywuje do działania. Więc Coś jest w tym, że kiedyś bardzo pilnowano ciasteczka i tylko mąż mógł to ciasteczko zjeść. I coś w tych starych naukach, w tym wszystkim, coś w tym jest. Ja chcę, żebyś się zawsze czuła komfortowo ze swoimi decyzjami, żebyś nie czuła, że ktoś cię ponagla, że to jest za szybko. Ty masz na drugi dzień wstać i czuć się ze sobą fantastycznie. O to chodzi. I chciałabym, żeby to był dla ciebie, po pierwsze, primo, wyznacznik tego, czy to już jest ten czas. Ale tak jak mówię, jeżeli chodzi o tą chemię taką bardzo mocną, często do mnie dzwonicie i bardzo często. No niestety stało się tak, że pierwsze spotkanie i no niestety stało się tak, więc sama, ja to słyszę, że sama jesteś po prostu niezadowolona z tego tempa, w którym to się wydarzyło, z tego tempa rozwoju relacji. Chcę, żebyś się nad tym zastanowiła. Kiedy tak naprawdę zazwyczaj czujesz się komfortowo? Chcę, żebyś się zastanowiła nad tym, ile razy byłaś niezadowolona z tego, że to się wydarzyło za szybko. I żebyś trzymała jednak swoje po prostu granice bardzo mocno. Żebyś się nie łamała i żebyś wcale nie, żeby cię nie poniosła ta chemia. Jeżeli szukasz związku na stałe. Kobietki, pamiętajcie, że ja generalizuję. Są mężczyźni, którzy tak naprawdę nie zwracają uwagi na to, kiedy do tego dojdzie, ale są wciąż mężczyźni, myślę, że to jest lwia część społeczeństwa. Są mężczyźni, którzy jednak zwracają uwagę na to, że pierwsze spotkanie, zrobiliśmy już w sumie wszystko, co się dało zrobić. Spadł testosteron, spadła motywacja, life goes on. Więc dziewczyny, jeżeli do tego dojdzie na pewnym etapie, na którym już jest więź emocjonalna, na którym już widzicie, że macie ze sobą frajdę, spędziliście czas w różnych okolicznościach i jest ten potencjał i oboje to czujecie i jest ta chemia naturalnie występująca ze strony mężczyzny mocna. Pamiętaj, że u Ciebie może być inaczej. Naprawdę dziewczyny, u nas chemia może się pojawić na przestrzeni czasu. Poprzez to, jak jesteśmy dobrze traktowane, zaopiekowane, jak mężczyzna nas komplementuje, jak się nami zajmuje. Naprawdę ta chemia może się pojawić z czasem i kiedy dojdzie do tego zbliżenia intymnego i jedna i druga strona poczuje, że ta więź emocjonalna jest tak naprawdę pogłębiona. Co jeszcze można zrobić, żeby pogłębić więź emocjonalną z mężczyzną? Każdy z nas ma strefę komfortu. Każdy z nas ma coś, co wydaje mu się znajome, bliskie i co daje mu poczucie bezpieczeństwa. Jeżeli uda Ci się dojść do tego, jak mężczyzna miał w domu, być może będziesz potrafiła coś mu przypomnieć, albo kogoś, na przykład ciotkę, która odeszła, z którą miał cudowną relację. Będziesz pod pewnym względem dawała mu te emocje i uczucia, które dostawał w domu. Dużo szybciej mężczyzna się w tobie zakocha. Tak jest, zakochujemy się zazwyczaj w ludziach, którzy nam przypominają kogoś W dodatku tym bardziej kogoś, z kim mieliśmy dobre relacje. Kogoś, na przykład, nawet jeżeli będziesz miała psa, który przypomina mu psa, którego on kiedyś miał, ale mu zdechł, no to jest po prostu, już dla niego to może być odebrane, że to jest przeznaczenie, że on też miał takiego psa i on się rozczuli. Tak, czujemy się fantastycznie, kiedy znajdujemy podobieństwa i kiedy ktoś albo jakaś okoliczność tego kogoś przypomina nam coś. Coś znajomego. To jest bezpieczne. Kolejna kwestia, która powoduje, że zakochujemy się albo zakochujemy się dużo szybciej, to jest znalezienie to, czego komuś brakuje i podarowanie mu tego. Dobrze wiesz, jak po rozstaniu czujesz, że nie jesteś tak bardzo atrakcyjna, czujesz się ze sobą troszeczkę niekomfortowo, twoja samoocena po prostu podupada. I kiedy w tym momencie pojawi się ten gość, ten właśnie podryw na pocieszyciela i podaruje ci komplementy i ciepłe słowa i poświęci ci czas i da ci atencję i da ci to wszystko, czego ci teraz brakuje, bo to miałaś, teraz tego nie masz, to jest twój brak, on ci to da, jest dużo większe prawdopodobieństwo, że się zakochasz w tym mężczyźnie, w którym być może nigdy byś się nie zakochała, gdybyś poznała go na innym etapie emocjonalnym swojego życia. Ale on wypełnił ten brak. On był twoim rycerzem w momencie, kiedy go potrzebowałaś. Bądź tym rycerzem. Powiedzmy, że poznajesz mężczyznę z ogromnym poczuciem winy. Na pewnym etapie może to odkryjesz, albo inną emocję. To będzie twoje zadanie, żeby zastanowić się nad tym, w jaki sposób mogłabyś ten jego brak wypełnić. Być może zaproś go do wspólnej modlitwy. Nie każdy jest wierzący, ale nie trzeba być wierzącym, żeby się modlić. Może zaproś go do pomocy. Możecie razem wziąć udział w jakiejś akcji charytatywnej. Albo możecie po prostu pomóc komuś starszemu. To powoduje, że człowiek, który ma poczucie winy, czuje się ze sobą lepiej. Jeżeli ty będziesz pomysłodawczynią czegoś, co sprawi, że jego stan emocjonalny ulegnie poprawie, to wasza więź emocjonalna z takiej będzie taka, po prostu zaczniecie być blisko. Zaczniecie budować coś pięknego. W ogóle uważam, że takie empatyczne zastanawianie się, przez co ktoś w tym momencie przechodzi, co ja bym mogła zrobić, żeby temu komuś pomóc, ale nie w taki sposób bezpośredni, pytając go o to, bo ludzie, a szczególnie mężczyźni, powiedzą Wam zazwyczaj, wszystko jest w porządku. Mężczyźni nie mają tego w naturze, żeby się tak otwierać i mówić Wam tak naprawdę, co ich tam boli. Nie. Więc Ty Troszeczkę empatycznie zadziałaj. Spróbuj zrozumieć, jakie emocje ma w sobie, czego mu brak, w cudzysłowie. I zastanów się, to jest takie zadanie domowe, w jaki sposób mogłabym wypełnić ten brak u tego mężczyzny. To związuje ludzi dużo szybciej, dużo mocniej niż cokolwiek innego. Te wszystkie ciężkie chwile, na przykład znam taką parę, która się poznała i gdzieś po miesiącu jednej z osób, no, jednemu z partnerów, ktoś bliski bardzo umarł. Ta nowo poznana osoba przeszła przez tą całą żałobę i przez ten cały ból razem z tym partnerem, który przeżył ogromną stratę. Jak możecie sobie wyobrazić, ta więź między nimi stała się bardzo głęboka, bardzo szybko, bo w tych właśnie emocjach towarzyszenie komuś i pomaganie komuś i bycie przy kimś jest czymś niezastąpionym. To jest po prostu takie wow. I to nas ze sobą bardzo związuje. I punkt ostatni, jak pogłębić więź emocjonalną z mężczyzną? <sighs> Niemoralnie. Problem z gierkami polega na tym, że my troszeczkę nieumiejętnie w nie gramy. Stosujemy je w nieodpowiednim timingu. Granie w gierki na samym początku relacji? Nie. Na samym początku relacji po prostu kontroluj tempo rozwijania się relacji w taki sposób, żeby było dużo przestrzeni na tęsknotę, ale bądź fantastyczną, otwartą kobietą, która daje zielone światło, musisz być trochę przystępna. Mężczyzna też musi wiedzieć, że tobie się podoba. Oczywiście inicjatywa jest po jego stronie, ale jeżeli jest atrakcja po jego stronie, to inicjatywa będzie po jego stronie i tutaj nie będzie jakiegoś grania w gierki. Mężczyźni rzadko grają w gierki, uwierzcie mi, zazwyczaj nie. Zazwyczaj nie. Więc jeżeli już widzisz, że jest ta więź emocjonalna, że już się troszkę spotykacie, że coś między wami kiełkuje, nic się nie stanie, jeśli odmówisz czasami spotkania. Taka mała rana na ego, taka mała rana, która powoduje, że nie jestem do końca pewny, a później znowu dowartościowanie, które idzie za tą małą ranką na ego, czyli uf, jestem wystarczająco dobry. Taka mała fala podkręca i pogłębia. I dlatego też bardzo często pary, które przechodzą jakiś mega turbo kryzys, które do siebie wracają, to później jak opowiadają o tym, mówią, że ich relacja jest dzisiaj głębsza i bardziej ugruntowana niż kiedykolwiek wcześniej.
Bo te pary są związane ze sobą właśnie poprzez tą mocną ranę i później mocne dowartościowanie. Jest to toksyczne troszeczkę? Jest, jest, ale tak to działa. Więc ostatni podpunkt jest niemoralny, oczywiście jak zawsze dla chętnych. Oczywiście to są narzędzia, które możecie znać, nie musicie korzystać. Dziewczyny, każda z Was musi wiedzieć przede wszystkim, kim ja jestem i co ja chcę robić. I pamiętajcie, że nikomu nie musicie się spowiadać z tego. To są Wasze sprawy, Wasze decyzje. Macie też różnych partnerów. Ja tylko powiem od siebie, że dopóki jest fantastycznie, dopóki jest szczerość, jest naturalnie i potraficie kontrolować tempo rozwoju relacji i nie zaniedbujecie swojego świata i swoich spraw. Naprawdę nie trzeba grać w gierki. Naprawdę nie trzeba grać w gierki, kiedy te podpunkty są spełnione, kiedy dbacie o swoje wszystkie pokoje, kiedy dbacie o to, żeby relacja była po prostu zbalansowana. Nie za dużo czasu razem, nie ze wszystkim do mężczyzny, nie oczekuję wszystkiego od niego. Naprawdę, dziewczyny, nie trzeba grać w gierki. Natomiast gierki, czyli zranione ego, później dowartościowane ego, związuje nas mocniej z partnerem. Tak już jest. Więc macie dzisiaj kilka pomysłów na to, jak możecie pogłębić więź emocjonalną z mężczyzną, w jaki sposób mężczyzna się zakochuje. Tak, atrakcja fizyczna zawsze będzie tą podstawą. Intymność, która dochodzi na pewnym etapie i o którą też dbamy, pielęgnujemy. Nie tylko inicjatywa po jego stronie, tylko też jesteśmy zaangażowane. Jest takie przysłowie, że kobieta, żeby się kochać z mężczyzną, musi czuć się kochana, a mężczyzna, żeby okazywać tą miłość kobiecie, musi uprawiać z nią miłość. Trochę jest w tym prawdy. Więc jakby kobieta zakochuje się przez słowa, mężczyzna zakochuje się przez tą więź intymną. Z takich ciekawostek jestem bardzo mocno w temacie sprawy rozwodowej Johnny'ego Deppa i Amber. Amber, królowej wszystkich memów świata <laughs> ostatnimi czasy. Jeśli nie widziałaś, to sprawdź, ale ostrzegam, że materiał jest trochę niesmaczny. Natomiast tam, myślę, że tam ta seksualna energia to było to, co najbardziej rozkochało Johnny'ego. Takie jest moje podejrzenie, że tam było naprawdę dobrze. Zresztą był jakiś tekst z jego strony na ten temat też, który potwierdza moją teorię, że Amber po prostu ma niesamowite umiejętności. Więc tak, dla mężczyzny ten pokój intymny jest ważny, więc też nie zapominajmy o tym, że to będzie miało znaczenie. Dziewczyny, właśnie rozpiął mi się łańcuszek, czat.
Krótka piłka, dziewczyny, na początku konkretna atrakcja fizyczna, później skupiacie się nad tym, żeby utrzymać atrakcję, pogłębić więź emocjonalną i 3-4 miesiące później powinno dojść do jakiejś rozmowy konkretnej, bo naprawdę zazwyczaj mężczyzna wie bardzo szybko, więc jeżeli utrzymujemy atrakcję, pogłębiamy więź emocjonalną, jesteśmy w stanie w jakiś sposób pomóc mężczyźnie poczuć się lepiej emocjonalnie, no to mamy to. Mamy to, dziewczyny. Wiecie już, jak budować więź emocjonalną z mężczyzną, a ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie i bardzo gorąco z Hiszpanii. Już Was zapraszam na kurs, który przygotowuję. Kurs niemoralny. Dzisiaj była szczypta niemoralności. Przygotowuję kurs, który będzie totalnie niemoralny, będzie nazywał się Zła Dziewczyna, więc jeżeli jesteś zainteresowana, jeżeli ten temat Cię kręci, jak zawsze wszystko jest dla chętnych, no to stay tuned, więcej informacji za jakiś moment. Na razie jestem na początku pracy, także może gdzieś bardziej lipiec. Zobaczymy. W każdym razie pozdrawiam Was serdecznie, dziewczynki, jeszcze raz i do zobaczenia jak najszybciej. Pa, pa, buziaki!